Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmie. Od razu Was przepraszam, ale jestem troszeczkę chora. Mam znowu katar. Trochę gardło mnie boli. No i tak to <laughs> jest. Zapraszam Was dzisiaj na szybkie podsumowanie miesiąca. Zrobimy sobie część rzeczy, których w czerwcu już nie będę robić, bo chciałabym się w czerwcu skupić na maksa na mini wyzwankach i to będzie takim głównym zajęciem tutaj, więc myślę, że dzisiaj sobie po prostu nadrobimy kilka rzeczy, bo troszkę pieniążków mam z OLX-a, nie z OLX-a, ze sprzedaży na Vinted i też z kaw, za które bardzo Wam dziękuję. I co? Maj był bardzo ciężkim miesiącem, naprawdę bardzo ciężkim. Raz, że na wakacje musiałam sporo odłożyć, a i to tu się nie znalazło, więc sobie to dopiszę. Wakacje. Słuchajcie, udało mi się zaoszczędzić na wakacje 1800 zł, więc to jest jedna rzecz, znaczy jedna wielka suma, która trafiła na konto oszczędnościowe i nadal tam jest. I teraz w miesiącu również muszę 1500 tam z groszami przelać, bo już będziemy robić opłatę za wakacje, także no ja to odłożyłam i to jest moja oszczędność, tak, w tym miesiącu, więc super. Fakt, że nie było to tutaj <laughs> w moich segregatorkach, ale jest na koncie oszczędnościowym, więc z tego bardzo się cieszę. No, popłynęłam w marcu niestety, nie? No bo wtedy miałam te auto u mechanika. Gdyby nie to auto, to bym miała, nie miałabym takiego problemu teraz, że taką sumę muszę odłożyć. No ale to akurat nie był problem. No i co, ogólnie na jedzenie wydaliśmy prawie 1300 zł, no i myślę, że to dobijemy dzisiaj, bo jeszcze na małe zakupy musimy jechać. Ja tutaj już zabrałam z mojego segregatorka z kategorii przyjemności, z paliwa 50 zł i z nieplanowane również na te zakupy. <clears throat> I to sobie pozapisywałam wszystko. No i co? No i w sumie dosyć fajnie wyszedł ten miesiąc. Mimo tych trudności, że tu z gry podebrałam, tutaj całą awaryjną wyczyściłam, na zdrowie również wyczyściłam całość, bo byłam u lekarza i w lipcu czeka mnie dość duży wydatek na lekarza, ale to jest takie, no muszę sobie to zrobić i będę mówiła co, ale tak z 1500 muszę sobie jeszcze przeznaczyć na zdrowie w lipcu, także, no ale to na spokojnie się uzbiera. No i co, no tutaj raczej już nie mam co omawiać. Jestem w miarę zadowolona. Mogłoby być lepiej, ale nie jest najgorzej.
Dobrze, jeżeli chodzi o kategorię jedzenia, jestem bardzo zadowolona, bo nie wyszło to jakoś bardzo, wiecie, ponad budżet. No, także fajnie, fajnie i super, bo akurat mój segregator poratował właśnie dzisiaj na zakupy, także mój narzeczony powinien być <laughs> zadowolony. Dobra, słuchajcie, nie będziemy sobie grać w gry, ale ja tutaj mam grę świąteczną, chciałabym w nią zagrać dzisiaj, bo przez czerwiec, tak jak mówię, nie będziemy tego ruszać. Moja mini kosteczka, słuchajcie, ona jest taka super, to jest chyba z Temu, czy tam z czegoś. No, nie są to idealne kosteczki, bo ona tutaj ma dziurę na przykład z boku, ale tak fajnie się nią kula. Ona jest leciutka i po prostu ona tak fajnie po prostu leci i zawsze coś wypadnie losowego. No, także naprawdę fajna. Dobra, koniec gadania. Zagramy sobie najpierw w grę. 4 pola, idziemy do przodu. Trzeba na święta już zbierać. 1, 2, 3. I gdzie teraz? Tutaj 4. Mamy taki kubeczek. W czasie świątecznej gonitwy robisz chwilę relaksu przy gorącej czekoladzie i ulubionej książce. Za każdym razem stojąc na tym polu odłóż 5 zł, czyli mamy 5 zł. Trochę mało. Chciałabym jeszcze. No to 5 dodać. 5 dodać. Raz, 2, 3, 4. Ciasteczko. Czas na świąteczne pierniczki. Czujesz ten zapach? Gdy staniesz na tym polu, odłóż 10 zł, czyli mamy 15. No dobra, niech jest 15. Tutaj mamy 10. Ok, trochę pohałasuję teraz. Mam, widzicie, dużo drobnych. 3. Czekajcie, spróbuję, czy nie mam całej piątki. Jest. To ja bym wolała dać całą piątkę. Ok, no i się zbiera na święta. Nie chcę, żeby znowu potem było ciężko, a no na święta jednak się dosyć sporo odkłada. I tutaj mamy 25 zł. Matko, coś tak trzaska. Oh, dobra, mamy to. Okej, już się nie mogę doczekać czerwca i wyzwanek. Naprawdę mega, mega. Cieszę się, bo te mini wyzwanka jednak bardzo mi się spodobały i są bardzo, bardzo motywujące. To tu wyzerowałam na wyzwanka, tu też wyzerowałam na zdrowie i to już chyba tyle. Dobra, chciałam w te święta, żeby coś tam było na tych świętach, w tej grze świątecznej. Dobra, teraz dawno nie było naszego pieskowego, mojego w sumie, segregatorka. I tak, na pewno musimy sobie tutaj to roczne uzupełnić. Mamy tutaj nieuzupełnione do końca maj, czyli tu sobie wrzucimy 5. I żeby już było, to tutaj sobie damy 10 z czerwca.
Żeby było te najgrubsze, czyli 15. A wiecie co? Zrobimy tak. Tak. I mamy 20. Ok. Fajnie się tu zbiera. Ile to powinno być? Matko, już pół roku będzie, słuchajcie. Ja nie wiem, kiedy to przeleciało. To jest po prostu masakra. Dzisiaj 20. 90. Czyli tu już mamy 110. <clears throat> Ja sobie to rozmienię. 20, 40, 60, 80, 90, 100. A gdzie jest ta dziesiątka? Czy ja tu czegoś nie włożyłam teraz? A, coś mi się tu nie zgadza. No dobra, no to dołożymy tą dziesiątkę w takim razie, skoro tak. Ja sobie to później porozmieniam, jeszcze sobie przeliczę. No wydaje mi się, że ja teraz włożyłam wszystko, co powinnam. Nie wiem, ale słuchajcie, widzę, że nie tylko u mnie takie <laughs> pomyłki się zdarzają, bo co filmik od Was, to też tam jakieś tu się zapomni dać, tam się zapomni dać, ale tak to jest, no ja to rozumiem, bo nie umiem do Was mówić i jeszcze tutaj coś tam robić przy okazji. Aha, czyli mi została gruba 50, to ja to zrobię tak. Tutaj mamy dużo, to sobie rozmienimy. 30, 50 i to tak zrobimy, a potem sobie jeszcze to porozmieniam, żeby to była cała stówka. Ok. Pory roku trzeba zdrapać. Nie wzięłam znowu mojego drapaczka, więc tak polecimy. 12. Ładna kwota. Mam nadzieję, że tu mnie nie zaskoczy znowu jakaś 50 czy coś, bo po prostu... <laughs> Nie, no myślę, że nie. Dobra, 12, czyli zrobimy dwójeczkę i dziesiątkę. Ona jest jakaś taka brzydka, ale trudno. Ok, no i się tu znowu będzie zbierać. Słuchajcie, ostatnio tu wyjęłam na opał, więc tak będzie 31 dzisiaj maj, plus 12 i mamy 12. I super, niech się zbiera. Tak. Och, coś tu znowu porobiłam. Dobra. Matko, niech to słońce już będzie. Teraz akurat wyszło słońce. Dzisiaj w miarę fajna pogoda. Grilla sobie zrobimy. Mam nadzieję, że się uda, <laughs> nie będzie padać. Okej, zrobimy sobie na pewno to. Rzucimy sobie kosteczką. Ja tu większą rzucam. A dobra. Mamy tak 5 za balony. 1. Chciałabym dokończyć chociaż o, ten styczeń. 6.
4. I ostatni rzut. 5. Dobra. Ok, to mamy 21 chyba, nie? 10, 16, 21. Ok. 21 i styczeń mamy nadrobiony. Także tak. Myślę, że ja tego nie nadrobię wszystkiego. Się zastanawiam, czy nie lepiej robić od... Nie, zobaczymy. Może się uda. Jak będę tą drobniejszą rzucać, znaczy tą kostką, to może się uda. Dobra, tu mamy i tu już zostawiamy resztę. Także dzisiaj taki odcinek ze wszystkim, żeby te rzeczy ponadrabiać. A wiem, czego nie wzięłam. Zaraz wracam do Was. Dobrze, jestem już. Tu sobie rzucimy. Tak, zobaczymy. 2, mało. To jeszcze raz. 3. No chyba to wyzwanie też nie chcę dostać. Och, one od samego początku nie chcę dostawać. Nie wiem dlaczego. Piąteczka. Czy ja mam tu całą piąteczkę? Nie chcę tak hałasować. Ale chyba nie mam. To zrobimy tak. 2, 4 i 5. Dobra, czekajcie. Ja tu mam jakieś drobne. 5. 2, 3, 4, 5. To po prostu to wyciągam i wkładam dyszunię. I tu mamy już dwie dyszki. Ładnie, ładnie. Niech się zbiera. Jeszcze trochę pól mamy. Chcę dokończyć wyścig. Znaczy dokończyć. Chcę ponadrabiać wyścig po kasę. Aha, muszę iść po drugą kostkę, czekajcie. Dobrze, jestem. Rzucimy sobie, może tymi większymi. Chociaż nie, bo te się lepiej kulają, to tymi małymi. Zobaczymy, co wyleci. 1, 1, widzicie to? Dwie jedyneczki. No dobra. <laughs> Ciekawie. Monia. No ładnie. Dobra. I jeszcze raz sobie rzucimy, bo bym chciała, wy już jesteście na 13 tygodniu, chciałabym was dogonić. No nie mogę, Monia. 1. Ty dzisiaj zdobyłaś 3 punkty. I trójeczka, Aga. No i co? A reszta nic? No ładnie. No to szósteczkę odkładamy dzisiaj. 2, 4. Jeszcze powinnam mieć dwójkę. Jest. O, no dobrze. To na razie tyle.
Ja sobie to potem powymieniam, bo tu widzę dużo drobnych jest. I zrobimy sobie bingo. Zobaczcie, tu już mam na czerwiec przygotowane. O, coś tu się przykleiło. Na czerwiec. I tu chyba sobie też zrobimy, bo no... Urodziny, urodziny. To chyba będę musiała wyciągnąć tą kasę, którą tu mam. Dobra, to najpierw zrobimy sobie bingo. Bingo. Dawno nie robiłam. W ogóle miałam ciężki ten tydzień i praktycznie nie miałam jak nagrać filmików, ani jak oglądać, więc wszystko szybko ponadrabiałam. No i nagrywam teraz takie podsumowanie, zakończenie i wszystko. No, zobaczymy. I może tu jakiś taki gwiazdkowy. O, dobra. Matko, zapominam patrzeć, czy wy widzicie wszystko. Widzicie tu. Ok, ja daję stopa, muszę sobie odliczyć karteczki i zaraz wracam. Dobrze, jestem już, mam odliczone. I tak, mam nadzieję, że nie będzie głośno, bo akurat gości mamy i właśnie teraz słyszałam dzwonek. No ale dobra, szybko nagram i będzie <laughs> ok. Ok, dobra, jedziemy. Aha, jeszcze sobie tutaj wrzucimy guziczki na środek. Strasznie mi się to bingo podoba, naprawdę. Ła, dobra. Wielkanocne O. Nie ma. Dobra, Pismo Święte to było. Gwiazdkowe G, rękawiczka nie ma. Gwiazdkowe B i ten taki wieniec nie ma. Gwiazdkowe B choinka jest. Wielkanocne i babka nie ma. Dobra. Urodzinowe O jest. Szampan. O, chyba słychać. <laughs> Gwiazdkowe O, kwiaty. Nie gwiazdkowe, urodzinowe O nie ma. Urodzinowe G, taka płyta jest. Oj, tu jakiś włos się zaplątał. Wielkanocne O, jajeczko, takie pisanka. Gwiazdkowe O, prezent jest. Może dzisiaj będzie jakieś bingo. Gwiazdkowe G nie ma. Wielkanocne N, Pismo Święte nie ma. Urodzinowe G, babeczka nie ma. Urodzinowe B, prezent jest. Dobra. Urodzinowe B nie ma. Wielkanocne B, to jest tulipan? Nie tu, B, tu. Nie, co ja robię, matko, B. Nie ma, no, <laughs> matko, się zaplątałam. Wielkanocne O, prezencik nie ma. Gwiazdkowe B jest czapeczka.
Gwiazdkowe B nie ma. O gwiazdkowe nie ma. I gwiazdkowe, same gwiazdki dzisiaj normalnie jest. I urodzinowe, korony nie ma. O gwiazdkowe, takie te cynamon nie ma. Gwiazdkowe N choinka nie ma. Urodzinowe O balony nie ma. Wielkanocne O koszyczek nie ma. Gwiazdko urodzinowe B korona jest. Urodzinowe G prezent nie ma. Urodzinowe N balony nie ma. Wielkanocne G jest. Zapomniałam, słuchajcie, jak się te kwiatki nazywają. Wypadło mi z głowy. G. G, G, G urodzinowe jest. Oj. Taki mniejszy. O. O urodzinowe prezent nie ma. G jest, bingo. Bingo, mamy już złotóweczkę. I gwiazdkowe świeca nie ma. N urodzinowe babeczka nie ma. O gwiazdkowe jest. Lampeczki. O urodzinowe tort jest. N wielkanocna babeczka nie ma. I urodzinowe kwiatuszki są. Bingo! B urodzinowe balony. Czekajcie. Okej, ciszej nie będzie chyba, bo tam szaleją, ale dobra. Urodzinowe i lampeczki nie ma. Szybko to dokończymy. Torcik urodzinowy i nie ma. Gwiazdkowe i jest. Mamy takie cynamon. Gwiazdkowe B laseczka jest. Ej, bingo znowu, szok. Urodzinowe N prezent nie ma. Wielkanocne G tulipan jest. Gwiazdkowe N gwiazdka nie ma i ostatnie B nie ma. Ok, słuchajcie, no to mamy tak, raz, dwa i trzy. Trzy bingo mamy, czyli 3 złote tym razem, także całkiem fajnie. Ja tutaj tak symbolicznie sobie daję, ale słuchajcie, grosz do grosza i naprawdę się tu może fajnie uzbierać, nie? Także się cieszę. Ja myślałam, że nic nie wypadnie, a tu proszę. 3 złote. Dobra, wkładamy. 2 i 3. Idzie do naszego binga. Okej. Ciach. I nasze karteczki sobie też tu wrzucimy. Och, matko, powiem wam, że ta pogoda jest taka mieszana, że ja już sama nie wiem co.
Się nie dziwię, że jestem chora, bo po prostu co chwilę raz tak, raz tak, nawet nie wiadomo, jak się ubrać. O matko, 30 zł. Nie mam tyle dzisiaj, ale zdrapałam. O, dobra, ja sobie porozmieniam potem i tu wrzucę 30 zł i będzie na urodziny. Czyli tą dyszkę. Dobra, na razie to tak zostawię. I coś tu jeszcze chciałam zrobić? Chyba nie. Co tu jest? Aha, to chyba to wyjmę w ogóle. Bo tu mam takie, wiecie, treningowe rzeczy. A to u mnie znowu teraz przez ten tydzień, och, ciężki był i nic nie zrobiłam. Ok, tu już są gotowe mini wyzwanka. Dobra, myślę, że na razie to tyle. Ja sobie muszę ogarnąć sprawę z tymi urodzinami. Porozmieniać sobie tą całą stówkę w tym psim wyzwanku rocznym i wtedy będę miała jak sobie tutaj dorzucić te 30 zł. Dobrze, kochani, to tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za wszystko i widzimy się już w czerwcu. Mam nadzieję, że będzie super. Nie mogę się doczekać. I słuchajcie, jeszcze 4 osoby brakuje do subskrypcji i będzie rozdanie, także zachęcam bardzo Was do tego, żeby mój kanał subskrybować i wyczekujcie rozdania. Będą, myślę, że fajne rzeczy, głównie to moje wyzwanka. Jak się Wam coś podoba, to myślę, że będziecie zadowoleni. Także bardzo Wam dziękuję i do następnego. Pa!